Kiwi. Sekret zdrowia, o którym nie wiesz. To owoc, który jest zdecydowanie niedoceniany. Większość ludzi myśli, że to tylko świetne źródło witaminy C. Ale to tylko początek. Oto, co jeszcze możesz zyskać, jedząc kiwi. Po pierwsze, poprawia trawienie. Zawiera enzymy, które wspomagają trawienie, a dodatkowo ma wysoki poziom błonnika, który wspiera zdrowie jelit. Po drugie, dba o serce. Jest bogaty w potas, który pomaga regulować ciśnienie krwi i zapobiega chorobom serca. Po trzecie, wspomaga odporność. Dzięki witaminie C wzmacnia nasz układ odpornościowy i pomaga organizmowi skutecznie zwalczać infekcje i stany zapalne. Po czwarte, wspiera zdrowie skóry. Antyoksydanty w kiwi pomagają zwalczać wolne rodniki, spowalniając procesy starzenia się skóry i poprawiając jej elastyczność. Po piąte, reguluje poziom cukru we krwi. Ma niski indeks glikemiczny, a jego naturalne cukry są łatwiej przyswajalne przez organizm, co pomaga utrzymać poziom glukozy w normie. Nie czekaj, aż to zrobi za ciebie ktoś inny. Jedz kiwi jak najczęściej i zobacz, jak wpłynie na twoje zdrowie. Chcesz odkrywać więcej takich sekretów? To zaobserwuj mnie.